Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na nowym filmie pod tytułem Jaki jest orzech? Łatek już był nagrywany z takim filmem Jaki jest Łatek. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. No i zaczynamy o orzechu. Ym, Orzenio jest bardzo grzeczny, ma taki milutki, fajny charakter. Jest grzeczną świnką. Na pewno bardzo grzeczną świnką. Nie gryzie, tylko liże. I w ogóle nie gryzł, nawet jak był mały, bo Łatek, jeszcze zapomniałam o nim tutaj wspomnieć, że on bardzo gryzie, więc jakby w tamtym filmie tego zapomniałam powiedzieć, więc mówię w tym, że Łatek bardzo gryzie, gryzie nie tylko klatkę, ale i ludzi też, po prostu jest takim już malutkim świnkiem. Przechodzę do orzecha już. Orzech jest grzeczną świnką, nie gryzie ani nic. Nie jest typem, który je cały czas siano, tak jak Łatek na przykład. Nie jest takim typem. Jest bardziej typem takim, który uwielbia wodę i jedzenie. On ciągle je i pije. Pić to za każdym gryzkiem, co zrobi gryzka, to idzie popić. No po prostu taki ma już charakter, że uwielbia pić. Musi mieć stały dostęp do wody i musi mieć codziennie wymienianą, więc pamiętajcie o tym, żeby codziennie wymieniać. I woda nie może być gazowana, tylko zwykła woda, niegazowana. Musi być woda taka. No, orzeszek jest, jak już mówiłam, grzeczny, uwielbia pić wodę, jeść karmusie. No i nie wiem, co wam jeszcze o nim opowiedzieć. Na pewno się bardzo bał, jak był młody. To też dlatego, że jest grzeczną świnką, no i on po prostu jest taki i bardzo się stresuje wszystkim. Więc no, cały czas był schowany. Nie wychodził w ogóle, tylko jak nikogo nie było w domu. Albo w pokoju po prostu. No, jest ciężkim typem, ale i milutkim. Uwielbiam go brać na łóżko. Łatek to jest też taki typ, że ciągle sika i załatwia się tam, gdzie nie trzeba. Orzech taki nie jest. Orzech jest już duży też. No to też z tego wynika, że no po prostu on jest już starszy. A nawet jak był mały, to nawet tak nie sikał jak Łatek. Ja myślę, że o orzechów powiedziałam tak mniej więcej wszystko. Jeżeli będę miała jakieś jeszcze do powiedzenia, no to wam zrobię kolejny film o tym. No, albo po prostu opowiem w szorcie. Więc bardzo Was zapraszam na moje filmy. I myślę, że to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Was bardzo serdecznie żegnam. Pa, pa.